Oj, oj, oj. Jezioro Hańcza. Tak, to właśnie ostatni dzień. Jeden z ostatnich dni w Polsce. Bo to jest numer trzeci. Jutro numer dwa. I numer jeden wylatuje do Norwegii. Ale o tym po jeziorku. Chodźmy sobie zobaczyć najgłębsze jezioro w Polsce i, i najgłębsze jezioro w Polsce sto osiem i pół metra, jeżeli e, dane są aktualne. A teraz nie zamulam, tylko odwracam kamerę i ciśniemy. Jest jeziorko, ale mocno pod słońce tutaj widzę. Będziemy stali jakieś dojścia takie słabe. O cholercie, nie wiem, czy coś zobaczymy. A jednak można tutaj coś zobaczyć. Tu są trasy wokół jeziorka, takie jak tu widzimy. Więc jest spoko. Ale zobaczcie, woda jest czysta. Ło. Krystalicznie czysta. Ja tam z daleka widzę. To jest naprawdę czyściutko. Słuchajcie. I wzdłuż linii brzegowej można tak sobie właśnie poprzechadzać ee, nad jeziorem Hańcza. I co, ja to właśnie się przejdę i wracamy z dziadkiem na Żytkiejmy. To sobie trochę pogadamy. I jeszcze będę miał jakieś przebitki ee, z Żytkiejm wcześniejsze. To złożę ten filmiczek na dzisiaj. I co? Zawijas. No to nic. Ach, trochę, troszeczkę będzie pogadanki. O kurczę. E, no bo cóż, e, wracam już do Norwegii. Więc e, dla wszystkich, którzy czekają na odrobinę humoru, e, to na pewno <clears throat> po niedzieli będzie, tak? Co my dzisiaj mamy? Bo mamy, straciłem rachubę. Wczoraj, wczoraj, środa. No tak, weekend już będzie śmiesznie. E, chociaż te filmy ostatnio, które wrzucałem, to z pradziadkami, z dziadkiem i tam z babcią i w ogóle, to są dla mnie e, filmy takie ba, ba, To są dla mnie filmy takie, wiecie, potrzebne dla mnie. Mm, a dla was będą, będą już takie żywsze, żwawsze, będzie coś się działo, będzie też nowy kraj, będą nowe rzeczy, nowi ludzie, moi koledzy, naprawdę e, śmieszni ludzie, ja też chyba. I co? Ostatni dzień w Żytkiejmach i trzeba jeszcze się tutaj e, zrelaksować. Mam już baterie naładowane, nawet mam zapasowe baterie naładowane, także jestem gotowy. Mm, zabiorę was jeszcze do Warszawy i do Gdańska po drodze, bo dzisiaj w nocy wyjeżdżam z Suwałk. Będę rano w Warszawie, pokręcę się może po Warszawie, może od razu pojadę do Gdańska. Tam szybka nocka i o jedenastej ee, pojutrze już mam samolot do Norwegii, do Oslo. E, I będziemy robić jakiś rekonesans. Mam nadzieję, że kwarantanna mnie tam jakoś nie, nie dotknie za bardzo i będę mógł się jakoś e, mobilnie poruszać po mieście i, i w, po okolicach. I będziemy mogli coś tam podziałać. E, praca się ogarnia i tak dalej, i tak dalej. Więc e, ja was zapraszam tu na jakieś jeszcze moje zlepki z, z Żytkiej <clears throat> i Puszczy Romickiej okoli, okoli, okolicach. Kurczę, motam się trochę troszeczkę, ale staram się już coraz bardziej ogarniać e, siebie przed kamerą. I co? Może, może kurczę, zaproszę was jeszcze na dwie historyjki mojego pradziadka odnośnie. E, jedno to nie będzie taka chyba prawdziwa historia, tylko bardziej taka, taki żarcik, jak to, jak to trzeba babę sobie wychować, kiedy nie można jej uderzyć, ale nic nie robi w domu. A druga tam jak się miał zaręczyć z pierwszą dziewczyną na wiosce, ale, ale się nie zaręczył, e, więc chyba zaraz właśnie pójdę tam do dziadków, bo jestem za stodołą. <laughs> Kamera stoi na, na, na starej studni, <clears throat> wam pokażę. Tutaj wszędzie pola, wszędzie zielono. Także wiecie, uno streso, duo, lecimy z tematem. Dziadek? Pomóc ci?
Jeszcze wiaderko nieś.
Dziadek, mam prośbę do ciebie.
No.
Opowiesz mi tą historię do kamery, tą wczoraj o tym, yy, tą anegdotkę o tym worku i o kieracie? Powie? Gitara. Gitara, siemano, jeszcze coś?
Tylko ty nie świadaj, a ja idę do, do domu, będę, będę gadać.
Dobra. Dobra. Będziemy gadać zaraz. A pierwsza historyjka jest naprawdę... Ta anegdotka jest zabawna. Historyjka. Historia też jest zabawna.
Co to wy mówicie, jakie bajki, czy jakie, jaki kawał?
Czekaj, dziadek. Ee, to, to, bo z tym, tym. O tym chłopie, co miał żonę, co nic w domu nie robiła. Jak ją tam nauczył, żeby robiła.
A, a <laughs> leśniku.
To worek wieszał.
Ole... Mhm.
No, leśny robotnik miał żonę. No i taka była paniusia. Nic nie robiła, nie gotowała, nie sprzątała, nic sobie. A przyjdzie z lasu, obiadu nie ma. No to mój co? Żony bić nie można kobiety. Trzeba, ja tu mam mój sposób, mam takie torbę, będzie musiała ta torba zrobić. No to, ale ty będziesz ją trzymać. Zawiesił tę torbę jej na szyję, jeszcze taki sznurek przywiązał tu bez piersi. No i kawał pyty, tę torbę lupi, ale tak dał tej torbie, że sama padła. No i płacze. No, niestety mówię, plac, plac, nie plac, ale tak długo by ta torba była, bez umiała robić, się nauczyć. No i tak, na jutro przyszedł, już trochę tam robiła, ale nie wszystko. Ja znów torbę zawiesił, lał. Na trzeci dzień mówi, torbo, ja już idę do pracy, ale jak przyjdę z pracy, masz to i to zrobić. I nie będzie zrobiono, będzie zbita. Aha, że ona popatrzyła, że torba, torbo, ale ja nie wytrzymam, gnaty połamie. To się wzięła do roboty, się nauczyła, była żona jak zegarek. <laughs> O.
Prosty sposób. Brutalny trochę.
<laughs> Tak, panie, jest na to rada.
<laughs> A jeszcze wczoraj opowiadałeś tak tym, jak narzeczoną miałeś prawie w wiosce.
<laughs> Ja była narzeczona. No, miałam dziewczynę ze szwagrem poszli pogadać. Się zgodziła, że będzie moją narzeczoną i żoną w przyszłości. Za parę tygodni. No i ja sobie, ja mieszkał od niej jakieś sześć kilometrów. Łasiutkinia i ona mieszkała w, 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 w Wilkupi.
Ale na niedzielę u nich zabawa. No, tam miałem pół brata w Wilkupi, poszedł on, ten półbrat z nimi po sąsiedzku. Byłam na rannej w kościele i on mówi, przychodź na zabawę. Zabawa dziś u Zawadzkich, twojej dziewczyny. No to ja poszedł do domu, zjadł obiad, no i po obiedzie wybrał się, poszedł do tego półbrata, wieczorem poszedł na zabawę. Się bawił trochę. I przyszedł taki Stasiński Piotr, taki starszy kawaler, ale babiarz to był fest. No, ja sobie siedzę. Tam z tym półbratem po, potańcowali, za jakie godziny. No i on ją wziął tancować, ten Stasiński. Jeden taniec potańcowali, zagrali znów. Drugi taniec ją wziął, patrzę, aha, i oni tu coś za mocno do siebie się tulą. No, obserwuję, siedzę. Przetańcowali i on poszedł z pokoju od razu do, do sieni, tak jak to teraz na ganek. I wyszedł na dwór, a i ona poszła bez alkierz do kuchni, z kuchni do sieni i za nim na dwór poszli. Aha, stoi. To ja po chwili wyszedł zobaczyć, gdzie oni pójdą. Wyszedł na dwór, patrzę, poszli koło stodoły, wstyd stodoły, poszli za stodołę. No to ja za szczyt, za stodołę, czapkę, daszek do tyłu, żeby nie widać było. Zaglądam, a i oni, panie, kierat stoi, oni nadeszli już. Biała dupa tylko świeci. <laughs> Robotę robią. No to robota, ja nie przerywał. Ja do tyłu wycofał się, poszedł na, na salę, na taneczne, usiadł sobie, paliłem papierosy. Wyjął papierosy, dla tego pół brata dałem zapalić, to spalił. No i sadził sobie palił. I ja wziął na piecu czapkę miał położoną. Wziął czapkę za marynarę, tak zasadził. Mówię do tego półbrata, weź czapkę, bo idziemy do domu. Mówię, to co się powiem w drodze, jak pójdziemy. Nie będę tu gadał, tu każdy nie słyszał. To taka tajemnica. Pójdziemy do domu, to powiem w drodze. No i a ona znowu z nim poszła w taniec. Trzeci taniec już po tej robocie. Po robocie znowu w taniec poszli.
I my wyszli bez ten alkierz do kuchni, z kuchni do sieni, pójdziemy do domu. A ona zauważyła, że my, żeśmy poszli. No i nie wiem, tam przeprosiła, czy wyrwała się od niego i wyleciała. Co się stało? Gdzie wy idziecie? No do domu. To co? Co się stało? Ja mówię, ty się nie pytaj, co się stało, ty zobacz, czy od kierata dyszel nie połamany. Mnie się pyta, co się stało? Dyszel cały, nie połamany? Co on tam? Co? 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 Ja widział. Ja widział, co wy robili na tym dyszlu. O, tak zazdrośny. Starczy tobie, mówię, miał pod dostatkiem. Ja mówię, wiesz co? Chlebem to ja by się podzielił z każdym, czy to z kolegą, czy z koleżanką, jakby trzeba było chleba dać, ale siuszko się dzielić nie będę.
<laughs> No, i święta prawda.
To już, to już przepadło.
Siuszką się nie dzieli. <laughs>
Masz siuszkę, miej rozum.
O, gorzej.
Możesz się puścić
Jak się zrozumiem, na siuszki zamienisz.
po, po możesz się puścić na zarobek nawet chcesz.
<laughs> Nie? Siuszkę na zarobek?
No i poszli do domu.
A to myślisz, nie jedna prowadza.
I koniec było po dziewczynie.
<laughs> No.
I koniec było po dziewczynie.
To ja. To ba ja mówię, babcia miała szczęście. Prawda? Bo się chłop uchował.
Hmm. Ba, babcia to była, babcia to była dziewczyna, panie. Babcia była taka dziewczyna, jak matka ją rodziła, taki ślub taka brała. Ale takich dziewczynów to
Nie ma, prawda.
wyjątek, to wyjątek takich dziewczynów.
Chodźcie sobie w takim fajnym, jak my to tutaj zawsze nazywaliśmy, lasanku. <clears throat> Później z niego wyjdę, to wam pokażę. To jak teraz wszystko jest takie zarośnięte, tu obok, obok są pola i tak dalej. Jak się pójdzie tak daleko, to hen, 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 hen tam można wyjść do takiej wioski Degucie. Fajnie, bo ja dzisiaj sobie wspominam, bo nie wiedziałem, że przyjdzie mi tak szybko opuścić yy, Żytkiejmy. Ja chciałem tu posiedzieć, bo z każdym dniem czuję, że ładują mi się baterie. Tak naprawdę, na sto procent. Bez żadnej spinki. I z każdego dnia myślę, że już jestem doładowany, a tu ładuję więcej. I no niestety kwarantanna litewska yy, pokrzyżowała mi szyki. No to cóż, to chodzę sobie, korzystając z pięknej pogody. Zobaczymy. O, teraz będę wam pokazywał tutaj lasanek, jak wychodzę z niego.
<laughs> Gdzie ja doszedłem? Tutaj, moi mili. O tu, nie widać, tam jest taki spad, nie? To była góra K dwa. Ja z moim bratem Marcinem <clears throat> ładowaliśmy słomy w worki i w zimę zawsze tutaj przychodzili z czym pysk psie. I tak, zjeżdżaliśmy tutaj. To była nasza K dwa, tak się bawiliśmy fajnie, no to, to tyle. Ale to pozarastało wszystko w gąszczach. Ale o, tam daleko dom. Hej, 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 pola, tam jeszcze dziadków są. No i co? Trzeba iść dalej! Jakieś przybitki żytkiejmskie. I wam pokażę i spa- ze spaceru jakieś z lasu. A tak właśnie tam z oddali widać lasanek. No pięknie tu jest, co? Sami widzicie. Do tego jak połączycie e, trochę sentymentu e, plus widoki, krajobraz, to jest coś pięknego. Good. Mu. Good. <laughs> No.
Co babcia, idziemy na spacer?
Idziemy prosto bito. Ze cztery kilometry i z powrotem to będzie osiem.
Dobra. Może jelenia spotkamy, nie?
Jak jelenia, to trzeba uciekać. Nogi za pas.
Rykowisko teraz.
Niebezpiecznie.
Dobra. Jakieś będą fajne widoczki?
Słucham? Bardzo się. To piękny kolor, będę robić kwiat.
Co?
Na jeleni kazał uważać, bo też oni mają swoje gody, to mogą zaatakować.
Niech on tylko się pokaże, to Michał sfilmuje, będzie miał fajne pamiątki.
Nig- nigdzie,
A on
nigdzie.
A nie?
będzie uciekał jak szalony.
No będę, jak będę uciekał, to będę wspominał później. Uciekaj.
Jeleń będzie od nas uciekał, a nie my od niego.
Ja, będzie uciekał jeleń.
<laughs> No będzie.
Tak?
Jak muskara taki dziadek kopniemy w dupę, to będzie uciekał.
To jest spacer czy wyścig?
No i taki pierwszy spacerek do Puszczy Rumickiej sobie, ale muszę podjechać do mm, centrum Parku Krajobrazowego i wziąć jakąś mapkę, żeby tutaj pojeździć bardziej.
Będzie dobrze. Gdzie tam idzie? Linia.
Linia czego, dziadek?
No.
Linia, ale nie powiedziałeś czego.
My to na grzyby przyjeżdżaliśmy tutaj, a linia to niech dziadek gada jak gada. O linii to ja nie wiem czego.
No, powierzchni. Linia powierzchni. I numer jest linii. A tutaj masz ogrodzenie. Zobacz już, jakie drzewa porosły.
No. Żeby zwierzęta nie obgryzała, nie?
Tak.
No.
Na każdej powierzchni jest oznaczony numer tej powierzchni. Gdybyś na jednej z nich się znalazł i nie miał wyjścia z tego, to podajesz numer tego słupka, cię leśniki znajdą. Ale ja tego nie chcę, żeby ty mnie tu nagrywał.
A. No dobra, babcia, to jest ważna rzecz, bo niektórzy ludzie później jak będą miał, mieli informację, że jak się zgubią, to jak to będą oglądać, to na przykład, wiesz, mogą się czegoś nauczyć, to jest fajne.
O, twoje grzyby stoją.
Dla leśnika podają, gdzie oni są.
Bardzo.
Jest taki słupek o takim numerze i oni wiedzą i powiedzą tak, proszę stamtąd nigdzie nie wychodzić, się nie ruszać. Zaraz będziemy, znajdziemy panią czy pana. I tak, to i po to jest właśnie. Ale...
Transbuda będzie. Tu przyjeżdżają ogniska.
Białe?
Jo, białe. Czarne.
Mamy, mamy taki słupek określający powierzchnię danego obszaru. Babcia zbiera sobie grzyby do stroików, nie? Trujo, trojaki.
Nie, to są opieńki.
To są pięki.
Tak, tylko już takie duże.
Jakieś wyrośnięte.
Przerośnięte opieńki.
Mhm. To nie będzie z nich robiła stroików.
Będę.